Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Od kilku dni fotografuję na bardzo niewielkim obszarze. Zawsze namawiam Was do fotografowania blisko domu, niedaleko od miejsca, w którym mieszkacie, ale teraz ten obszar sam sobie jeszcze bardziej zawęziłem. To jest, nie wiem, dwieście metrów w lewo, dwieście metrów w prawo i dzieją się tutaj od kilku dni niewiarygodne rzeczy. Światło, rewelacyjne chmury, światło punktowe, rysujące piękne szczegóły wokół mnie. Zapraszam. Będziemy dzisiaj polować na piękne światło. Brzozy tutaj, które widzicie, oraz ta jarzębina, to jest właśnie miejsce, z którym się teraz nieustannie mierzę, realizując swoje pomysły na kolejne kadry. Z zachodu nadciągają kolejne warstwy chmur. Ja natomiast liczę na to, że pojawią się niewielkie luki. Ta luka w chmurze, nawet maleńka, jest mi potrzebna po to, aby punktowo oświetliła to drzewo. To nie jest zwykłe drzewo, to jest przepiękna jarzębina. Jarzębina, która ma mnóstwo owoców i one będą mienić się w słońcu, tylko i wyłącznie w słońcu. Dlatego czekam, aż pojawi się niewielka plama słońca, która oświetli dokładnie wybrane przeze mnie miejsce. Tutaj, tak jak mówiłem, jestem już od kilku dni. Przyjeżdżam z wieczora, aby mieć najpiękniejsze światło, które jest światłem zachodzącego słońca. Nie fotografuję w kierunku słońca, tylko staram się fotografować w ten sposób, żeby mieć słońce za swoimi plecami. Teraz nadciąga bardzo ładna plama. Tyle tylko, czy ona trafi w to drzewo, nie mam najmniejszego pojęcia. No ale próbuję, słuchajcie, na tym polega fotografia. Według mnie jest jakaś wizja, jest jakaś idea, koncepcja pewnego kadru, która tkwi w mojej głowie i staram się tę koncepcję zrealizować. I będę tutaj <laughs> przyjeżdżał aż do takiej chwili, w której uda mi się dokładnie zrealizować pomysł, na który liczę. Bo to dopiero jest jak gdyby pełnia fotografii, otrzymywanie zdjęć takimi, jakimi chcemy, aby one były. Nie zdjęcia przypadkowe, nie zdjęcia byle jakie, ale zdjęcia, które chcemy dokładnie mieć, zdjęcia, które chcemy osiągnąć. Kiedy pojawią się intensywne promienie słońca, wtedy zobaczycie, jak to drzewo zmieni się w przepiękną, purpurową plamę.
Za chwilę mogę mieć niewielką szansę, ponieważ tutaj jest takie pasmo błękitnego nieba, ale tuż za nim kroczy bardzo gęsta warstwa chmur deszczowych. Jestem ciekaw, która warstwa nasunie się szybciej. Jak widzicie, to jest po prostu czekanie. My nie jesteśmy w stanie przesunąć tego drzewa, nie jesteśmy w stanie rozsunąć chmur. Jedyną rzeczą, którą możemy robić, to jest czekanie, czekanie i wiara w to, że stanie się ta chwila cudu, w której zaświeci w tym miejscu światło, które jest przeze mnie oczekiwane. Dlatego wszystko jest, wydaje mi się, że dobrze przygotowane. To też jest istotne, żeby panować nad swoimi emocjami. Rawy F osiem, I S O sześćdziesiąt cztery, dobrze, preselekcja przysłony, ostrość w trybie manualnym, tak żeby nie zgubić jej w tej decydującej chwili. I istotne jest to, tak patrzę, czy tam przynajmniej jakiś łoś nie chodzi z tyłu, ale nie, to nie jest łoś, to jest tylko krzaczek. No i czekajmy. Istotne jest to, moi drodzy, żeby tu doszło do pewnej takiej syntezy. Zależy mi na tym, żeby za jarzębiną były przepiękne obłoki. Ja już to zdjęcie z niebieskim niebem zrobiłem i ono nie wydaje mi się być kompletne. Dlatego czekam na ten element wypełnienia światłem w taki sposób, o którym Wam przed chwilą opowiadałem. Uważnie przyglądam się temu wyścigowi. Tutaj nad brzozami jest idealnie słońce, a tam troszeczkę w prawo jest właśnie ta błękitna luka. Jeżeli wszystko się powiedzie, to jeszcze dosłownie kilkadziesiąt sekund. Już jest jaśniej, tutaj już pojawia się mój cień przede mną, ale to jeszcze nie jest. O, idzie. Idzie przepiękna, ostra, dynamiczna plama światła. Taka, która właśnie miała mi podkreślić mój pierwszy plan, czyli jarzębinę stojącą tutaj przede mną. Popatrzę jeszcze, jak tam chmury pięknie się kłębią z tyłu. No i teraz różnica w oświetleniu planu będzie zasadnicza. Pierwszy plan, mam nadzieję, że dostanie takiego kopa potężnej dawki światła. Wtedy za... zmienią się tutaj barwy, rżysko stanie się żółte, a mam nadzieję, że jarzębina, jej owoce zaświecą się pięknym, czerwonym blaskiem. No i gdzieś to wszystko mi odchodzi troszkę nie w tę stronę, słuchajcie. Tam jest piękne światło, to jest jakieś pięćset metrów stąd, ale tutaj nade mną tego światła nie ma. Oj, niedobrze, niedobrze. Oj, niedobrze, niedobrze. To będą dosłownie, słuchajcie, sekundy.
Ależ nie skręcaj, nie skręcaj, tylko... Oj, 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 słuchajcie, moi drodzy, wiatr, no niestety, chyba skręca nie w tę stronę to światło. O, teraz, teraz zaświeci mi przez chwilę. Proszę, proszę, świecimy. Tak jest. Jeszcze mocniej, jeszcze więcej. Dobrze, jeszcze więcej światła. Przepięknie. Światło przechodzi przez kolejne plany. Znakomicie. Och, to jest po prostu tak, jak dokładnie to sobie wymyśliłem. Mhm, pięknie. Znakomicie. Bracketing ekspozycji po to, żeby potem wybrać zdjęcie, które będzie miało najlepszą ekspozycję, najlepszy kadr. O, teraz jest jakaś fajna luka. Dobra, dobrze, przepięknie. Mhm. O, teraz drzewo jest oświetlone. Od razu zmienia się ten kolor jarzębiny. Teraz pięknie, bardzo ładnie. Mhm. Super. Słuchajcie, to jest zupełnie inny kadr, to jest zupełnie odmienne światło od tego, które <laughs> już za chwilę znowu się tutaj... Och, już proszę, pierwszy plan już jest niedoświecony, ale tylko duża plama światła poszła z tyłu. Mhm. No i po wszystkim, moi drodzy. Piękne światło już <laughs> znika za moimi plecami. Z tej strony nadciąga przepotężna, ciemna chmura. Trzeba się szybko spakować, bo za chwilę będzie chyba solidna ulewa. Więc dobrze by było gdzieś się przeczekać. Może też będzie czas na to, żeby zrobić przerwę kawową. Tu przypominam, że, że pojawiła się na moim kanale nowa seria, którą zatytułowałem Przerwa kawowa. I to są takie moje refleksje dotyczące fotografowania i fotografii. No idzie już deszcz. Widzę ścianę deszczu, która jest jakiś kilometr ode mnie. Mam nadzieję, że zdążę gdzieś tutaj się niedaleko schować. Jest niewielka wiata i tam przeczekam deszcz, ale jeszcze tutaj wrócę, bo wydaje mi się, że jeżeli ta chmura przejdzie, to za nią już nie powinno być więcej gęstych chmur, ale póki co idzie deszcz. Chodu, trzeba się ewakuować.
Przeszła ulewa. Krótka, ale solidna. Nie fotografuję spod parasola, jak doradzają niektórzy eksperci. Się nie da fotografować, moi drodzy, spod parasola. Szczególnie jak jest taki wiatr, jak jest obecnie, to statyw z tym parasolem, tak jak widziałem, jak tam niektórzy doradzają, że do statywu trzeba doczepić parasol i to będzie znakomita metoda na fotografowanie w deszczu. Ręczę Wam, że nie będzie. Statyw nawet z bardzo ciężkim sprzętem natychmiast zostanie zdmuchnięty, jeżeli pojawi się solidny wiatr, na przykład taki jak, jak teraz. Ciężkie chmury przesunęły się już daleko na wschód. Aplikacja wskazuje, że za chwilę będę mieć z tej strony błękitne niebo. Nie będzie to sytuacja idealna, ale jeszcze może nad drzewem pojawią się jakieś ciekawe chmury i będę mógł dokończyć swój projekt. Przez te kilka godzin dosyć mocno przesunęło się światło, ponieważ słońce było tutaj nad drzewami. Teraz już jest daleko na zachodzie. No ale poszukam więc takiego miejsca, w którym znajdę ładną perspektywę, a równocześnie nie będę rzucać cienia na pierwszy plan, bo to jest taka częsta przypadłość, że nieuważnie przyglądamy się miejscu, w którym fotografujemy i nagle okazuje się, że pierwszy plan jest zasłonięty przez nasz cień lub też pojawia się on jako intensywny element pierwszego planu. Pięknie wyglądają te chmury za mną, prawda? No ale pierwszy plan niestety pogrążony jest w cieniu. I to też jest jeden z takich poważniejszych błędów, jeżeli chodzi o widzenie sytuacji w świecie fotografii krajobrazowej, ponieważ jest bardzo duża różnica w ekspozycji. Słońce z nad chmur świeci tam daleko i te obłoki są przepięknie oświetlone. Natomiast pierwszy plan jest pozbawiony całkowicie pięknego oświetlenia. I teraz, jeżeli wykonamy zdjęcie, no to wiadomo, że jeżeli poprawnie ustawimy ekspozycję na to, co jest nade mną, to ten dół będzie niedoświetlony. Jeżeli z niedoświetlonej przestrzeni kadru będziemy chcieli wyciągnąć jakieś szczegóły, to przede wszystkim pojawią się tam bardzo, bardzo duże szumy. Dlatego trzeba po prostu czekać, aż wszystko się w naszym kadrze wyrówna. Wyrówna się przede wszystkim za sprawą przepięknego światła. Myślę, że to już niedługo nastąpi. Myślę, że za jakieś kilkanaście minut. Podchodzę znacznie bliżej I myślę, że spróbuję po prostu wykorzystać inny obiektyw do tego kadru, ponieważ poprzednio fotografowałem obiektywem ogniskowej dwudziestu czterech milimetrów, a teraz postaram się fotografować obiektywem o ogniskowej czternastu milimetrów. To znacznie szerszy kąt widzenia. O, już jest tęcza. Właśnie o niej myślałem, że powinna się pojawić tęcza. Już jest. Nie wiem, czy przy tym obiektywie to widać, ale tutaj u podstawy chmury jest, jest tęcza. A cóż, muszę się przygotować i myślę, że gdzieś, gdzieś stąd spróbuję zrobić. Tak jak mówię, światło będzie świecić w ten sposób, czyli mój cień będzie, czyli mój cień będzie przy, na przedłużeniu, czyli gdzieś tutaj. Muszę tak troszeczkę z boku i nisko i wszystko powinno być tak jak trzeba do dzieła. No teraz to jest zdecydowanie, moi drodzy, najważniejszy etap, jeżeli chodzi o przygotowanie zdjęcia, czyli ustawienie kadru, czyli kompozycja. Takie skomponowanie kadru, żeby wydobyć wszystkie walory miejsca, które fotografujemy. Bardzo, bardzo przydaje się ta podkładeczka. Ziemia jest zmoczona deszczem, więc przyklęknięcie na niej jest dobrym sposobem na to, żeby nie zmoczyć spodni. I już teraz jest bardzo ładne światło i z tyłu coś się za tym drzewem dzieje. O, pięknie teraz jest oświetlone, a ja muszę się jeszcze zgarbić, aby się nie pojawić w kadrze, moi drodzy, bo może być taka sytuacja, że po prostu... Okej, sprawdzę teraz, czy nie ma mnie? Nie ma. Całe szczęście. Całe szczęście. Nie mogę się niestety położyć na ziemi, bo ona jest po prostu bardzo mokra. Teraz mam właśnie tak ustawiony kadr, żeby skoordynować tęczę z drzewem, żeby one były tak w nie, nie, niezbyt dalekiej odległości od siebie. No, ale, ale niestety nie mam tutaj dobrego światła na pierwszym planie, więc to nie wyjdzie najciekawiej.
No, gdyby ta chmura się rozrosła, to tutaj byśmy widzieli bardzo dużą tęczę. Ona kończy się na wysokości tej chmury, także zaczyna się gdzieś tutaj, dochodzi do końca tej chmury, no a dalej już nie ma chmur i nie ma, i nie ma tęczy. Ale ładny to jest obrazek. Niestety, jak widzicie, problem jest tego typu, że pierwszy plan jest nieoświetlony. Trochę się zrobiło tutaj pusto na niebie. Jest ładna linia z tej strony. Świetnie by było, jakby była jeszcze z tej strony. Po tęczy już nie ma śladu. Chmury gdzieś tam odpłynęły daleko, daleko na wschód. A za chwilę pierwszy plan zaświeci się bardzo dużą plamą światła. Ja muszę się chować, kurczyć, kulić, żeby nie być obecnym w kadrze. Światełko przepięknie. O, no cały czas o to chodziło. Popatrzmy, czy to wszystko jest ostre, moi drodzy. No szkoda naprawdę tyle wysiłku, moknięcia na deszczu i po prostu, aby potem w tym takim decydującym momencie zmarnować kadr przez na przykład brak, brak ostrości, prawda? Dobrze, już jest dobrze. Mhm, pięknie. Ależ się wypogodziło, co? Fantastycznie. Jeżeli, jeżeli światło jest takie, jakie sobie wymarzyłem, to teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko troszeczkę potańczyć wokół owego drzewa, poszukać najwspanialszych ujęć, bardzo dobrych kadrów i nie dać zwiać w tym czasie chmurom. Niech one jeszcze będą obecne jak najdłużej nad moim głównym motywem. No i proszę popatrzcie, oświetlony pierwszy plan, chmury z lewej, chmury z prawej. Drzewo jest tym elementem zwornikowym. Teraz jest cudownie oświetlone. Tak to właśnie miało wyglądać i tak to wyglądało w mojej wyobraźni. Jeszcze nie rezygnuję całkowicie z jej jako pięknego motywu moich kadrów, bo przecież do zachodu słońca nie zostało na zbyt dużo. Być może jeszcze coś interesującego się zdarzy. Wprawdzie chmur jest coraz mniej, a jak wiecie doskonale, nie sądzę, aby wyłącznie błękitne niebo było idealnym tłem do fotografowania. To był bardzo Piękny plener, pomimo tego, że trwał zaledwie kilka godzin i obejmował bardzo niewielki obszar, bo przecież fotografowałem na przestrzeni powiedzmy dwieście na dwieście metrów. Ale jak widzicie, zasadniczym elementem każdego naszego zdjęcia jest światło. Jeżeli światło jest piękne i mamy jakiś pomysł, jak je odpowiednio wykorzystać, to w sposób naturalny powstają bardzo intrygujące, ciekawe zdjęcia. Ja myślę, że jeszcze będę wracał do tej jarzębiny, którą mam tutaj za plecami. Mam już przecież w głowie kolejny pomysł na ciekawy kadr, ale musi jeszcze minąć troszeczkę czasu, aby mógł być zrealizowany. Jeżeli interesujesz się fotografią jako osoba początkująca, to koniecznie zobacz zestaw tych filmów, a jeżeli interesuje Cię już fotografia w nieco bardziej zaawansowanej formie, no to zobacz ten zestaw filmów. Dziękuję serdecznie patronkom i patronom za wsparcie finansowe mojego kanału. To dzięki Wam powstaje tak dużo filmów, które sądzę, że są pomocne dla wszystkich osób zainteresowanych fotografią. Zachęcam też do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie o kciuku w górze, pamiętajcie o dzwoneczku podczas subskrypcji. Trzymajcie się ciepło. Do miłego zobaczenia. Mam nadzieję, że już wkrótce.